Witam serdecznie na moim kanale, ja jestem Sonar. Jeżeli jesteś fanem newsów ze świata influencerów, to zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, a teraz omówimy sobie kilka sytuacji z ostatnich paru dni. Natan Marcoń oskarża Denisa Załęckiego o zdradę swojej partnerki oraz udostępnił w postaci story na swoim Instagramie screeny rozmów z dziewczyną pod pseudonimem Molly, a następnie podczas tego samego face to face'a zaczął opowiadać sytuację o pewnej dziewczynie oraz czarnoskórym mężczyźnie. I była tutaj mowa o aktualnej partnerce Denisa, która tańczyła na jednym z live Josefa Bratana, po czym właśnie została nazywana eskortką. Zirytował tym Denisa Badboya Załęckiego na tyle, że ten rzucił się z rękoma do Adriana i Marconia oraz zaczął krytykować wręcz samą federację, że ta wiedziała o wszystkim, co Natan chce powiedzieć, powołując się na kogoś z wewnątrz, że dostał od niego informację, iż taka sytuacja będzie miała miejsce. Na co Hubert Mściwujewski stanowczo zaprzeczył, a sam Denis ledwo się powstrzymał przed wymierzeniem ciosu w stronę prowadzącego program. Po całym zajściu Denis poddał w wątpliwości swój występ na nadchodzącej gali i mimo iż zrobił to pod wpływem niemałych negatywnych emocji, ciężko było nie wziąć jego słów na poważnie. Aczkolwiek na swoim Insta Stories wyjaśnił później, że rozmawiał z Fame i zostało mu udowodnione stanowisko federacji, która była przeciwna takim zachowaniom. A co za tym idzie, powiedział, że jednak zawalczy na nadchodzącej gali, a w stosunku do chłopaków zostaną wyciągnięte konsekwencje przez federację. I tym samym zapewnia nas również, że wręcz może dojść do dyskwalifikacji jego osoby, ponieważ nie będzie się on powstrzymywać w trakcie pojedynku. Podczas ostatniej konferencji Fame pod kryptonimem The Freak zostaliśmy świadkami ciekawego urozmaicenia programu, a mianowicie klatki rzymskiej, do której wejść mogły osoby mające między sobą szeroko pojęty konflikt i w której wyładować mogły swoje emocje podczas jednej trwającej trzydzieści sekund rundy. Zawodnicy dostają kaski bokserskie i duże rękawice, a formuła, w której odbywa się ich mały pojedynek, jest formułą bokserską. Na tej samej konferencji debiutancki pojedynek w owej klatce stoczyli między sobą Robert Pasut oraz Marcin El Testosteron Najman, gdyż dwójka tych panów poddymiała na ostatnich programach między sobą,
Ten balon to jest bardzo sprytna k***a, i on po prostu to przemyślał, poczuł jeden cios tam z tyłu głowy troszkę.
Dobra, kończymy. Dobra, dobra.
lecz nie ostudziło to jednak zbytnio ich konfliktu, pomimo zbitej piątki, co miało miejsce od razu po stoczonym pojedynku. Pojedynek również od dłuższego czasu toczyła DEYN i Daniel Majesty, aczkolwiek słowo pojedynek jest tutaj jedynie metaforą, ponieważ chodzi o staranie się o dziecko tej pary, która przez długi okres nie mogła osiągnąć rezultatów swoich starań. Aż do dnia pierwszego października, gdzie to właśnie DEYN poinformowała nas wszystkich za pośrednictwem swoich social mediów, że ich niezłomność w staraniach w końcu przyniosła rezultat i test ciążowy, który zrobiła, okazał się być pozytywny. Podczas trwania konferencji miała miejsce również sytuacja, która uwieczniona została na streamie jednego z zawodników, a mówiąc dokładniej zwycięzcy ostatniego turnieju, czyli Tazego. Gdzie widzimy, jak jeden z braci, a dokładniej Alberto, podchodzi do Kamila i wystawia rękę, aby zbić z nim piątkę, a po paru sekundach, gdy ten nie podał mu ręki, odpycha Tazego, co rozwścieczyło młodego milionera, więc ten rzucił się z pięściami w jego stronę. Postronnie oczywiście w tym całym zamieszaniu obrywa kamera, za pośrednictwem której prowadzona jest transmisja, a po rozdzieleniu przez ochronę w pewnym momencie Tazy obrywa z otwartej od brata Josefa zza ochroniarza, co Kamil skomentował później, że aż mu zaszumiało w głowie po tym ciosie i że był to cios tak zwanego partyzanta, ponieważ ten odwrócił akurat głowę.
Tłumaczył też później, że nie przywitał się z Alberto, ponieważ ten stosował zaczepki i wyzwiska w jego stronę za pośrednictwem storek na swoim Instagramie. Niestety pomimo namawiania ludzi na czacie podczas transmisji na kanale Fame, obu panów nie dopuszczono do klatki, o której przed chwilą była mowa. Na Xie, czyli Twitterze, często przewija się temat oświadczenia wydanego dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, na którym to napisane jest: w stosunku do pana Marcina Najmana zastosowana została najsurowsza z możliwych kar polegających na dożywotniej dyskwalifikacji jego osoby z jakichkolwiek aktywności związanej z Federacją Fame M M A. Dużo osób tłumaczyło, że gala, na której ma się odbyć teraz pojedynek wyżej wspomnianego pana, to The Freak, a nie Fame M M A, ale jak widzimy, widnieje napis z jakichkolwiek aktywności związanych z Federacją Fame, a jak dobrze wiadomo, The Freak jest właśnie jedną z takich aktywności. A co za tym idzie, możemy śmiało powiedzieć, że podpisani niżej pan Krzysztof Rozpara oraz prezes Rafał Pasternak nie dotrzymują pisemnie danego słowa i z racji, że owa sytuacja nie została jakkolwiek wyjaśniona, możemy uznać, że słowa rzucane są na wiatr, a oświadczenia Fame trzeba brać z dystansem. Nie mówiąc już o podkopywaniu przez panów własnego autorytetu. Odbiegając natomiast od tematów freakfightowych, internet obiegło zdjęcie tatuażu, który wykonał sobie jeden z fanów Natalii Wayne. Tatuaż ten, jak widzimy na załączonym obrazku, wykonany został na udzie i przedstawia ową aktorkę od filmów dla dorosłych w dość jednoznacznym momencie. Patrycja Przytuła, bo tak nazywa się naprawdę Natalii, dodała post, gdzie widzimy, że spotkała się z owym wyżej wymienionym fanem, komentując w specyficzny dla swojego kontentu sposób, że chyba powinna zabrać go na loda. Nie wiem jak was, ale mnie osobiście ciekawi, jak będzie czuła się obecna bądź przyszła jego partnerka, kiedy to podczas stosunku będzie zerkać na nią Patrycja z tatuażu. Na ostatnim materiale Freak Fight Polska był temat opaski na nodze prezesa Prime, czyli Pawła Jóźwiaka, gdzie został otwarty temat, co zrobił aktualny zawodnik Fame, że jest właśnie podczas procesu pozbawienia wolności. Jóźwiak podczas konferencji zdementował tę plotkę, zrywając opaskę i oświadczając, że jest to opaska zwyczajnie sportowa.
Patrz, za to mam kurwa bransoletkę.
Przecież to puls, kurwa, mierzy.
Moja bransoletka, moje zasady.
Niestety nie wiem, co miał na celu pokazując się na filmie Hellboya w owej potocznie zwanej bransolecie, ani po co przyszedł tak na konferencję, ale zgaduję, że było to w celu zrobienia wokół siebie większego zainteresowania widowni. To by było na tyle w dzisiejszym materiale, zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, dziękuję bardzo za waszą uwagę i do usłyszenia.
Pierdalaj z tym łbem. Kurwa jebana, kurwa debilu, kurwa, nie?